La tallas también con, así quemando.
Patrzcie, jak gościu robi w ogóle.
Lo quemando con la lupa.
No może jakieś dzieła sztuki to to nie są, ale samo to, że on wypala, ale faktycznie tak czuć e, takim spalonym papierem.
O más caro que el Corte Inglés, se podéis pagar con la tarjeta blanca. Todos los dibujos lo he hecho con la lupa quemando.
Poradziam podróże trenera.
<laughs> It's okay.
Okay?
Okay.
Okay, goodbye.
<laughs> Goodbye.
See?
Yeah. O, sobie to narysował. Teraz sobie poprzypala. A tutaj są pozostałości po trzęsieniu ziemi, które było we wrześniu, jeżeli dobrze pamiętam, dwa miesiące temu. Dobra, mamy to samo Iwona, Marcin Modrzejewscy, to samo napisane po arabsku. O, zaraz sprawdzimy sobie. Tak, dobra wódka, dobra. <laughs> Oczywiście.
يلا كيت ما شفت Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dzień dobry z kolejnego dnia naszego pobytu w Maroku. Właśnie zmierzamy do miejscowości, która nazywa się Ait Ben Haddou. I to jest taki, e, taka kazba, nazwijmy to, albo ksar chyba, bardziej taki ksar, a używany głównie do produkcji filmowych. I od tego zaczniemy nasze dzisiejsze zwiedzanie, także zapraszam serdecznie do oglądania. Powiem wam, widoki po drodze są naprawdę zacne, przekozackie, niczym na jakichś stepach w Stanach. Naprawdę petarda. Jeszcze mamy kilka kilometrów i za chwilkę będziemy.
Y los tallado la madera también, lo tallando.
La tallas también con, así quemando.
Patrzcie, jak gościu robi w ogóle.
Lo quemando con la lupa, ven a ver, solo por curiosidad. Que más barato que Mercadona.
Sobie wypala. Tutaj sobie wypala. I takie. No może jakieś dzieła sztuki to to nie są, ale samo to, że on wypala, ale faktycznie tak czuć e, takim spalonym papierem.
O más caro que el Corte Inglés, se podéis pagar con la tarjeta blanca. Todos los dibujos lo he hecho con la lupa quemando. Y lo de madera lo tallando.
Dobra, uciekamy. Zmierzamy już sobie w tamtym kierunku. To jest właśnie Ait Ben Haddou. Taki najbardziej chyba znany kazbach w całym Maroku. I chyba największy, tak mi się wydaje.
W każdym bądź razie najładniejsze.
Bra Português?
No, Pola, Poland.
Poland, from Łódź.
Pola, from, from Wałbrzych.
A, witaj.
A, dzień dobry. A przed nami już cały kompleks. Teraz w sumie to dla, dla turystów to po prostu zostawili. Ale naprawdę z daleka, z daleka robi niesamowite wrażenie. Dobra, włazimy do środka, tu się chyba płaci. Chyba. Hello. Fine. Yeah. Ogólnie wszystko jest zbudowane. Teraz to poprawiają, żeby się nie, nie zawaliło i żeby się dłużej trzymało. E, z gliny, z wody i ze słomy. Trzeba po prostu to jakiś, co jakiś czas to odnawiać, bo pęka. Mm, a jak padają deszcze, to po prostu zaczyna się to jakby rozmywać w cudzysłowie. Ogólnie to mamy przewodnika znowu samozwańczego. E, natomiast opowiada troszeczkę tutaj o tym miejscu, no i mówi, że e, obecnie mieszka tutaj pięć rodzin. Pięć rodzin z Ait Ben Haddou. Myślałem, że to jest tylko do zwiedzania dla turystów, a jeszcze pięć rodzin tutaj obecnie jakby e, zamieszkuje tradycyjnie tutaj to miejsce. No, dużo, dużo miejsc jest po prostu odnowionych, wiadomo, bo by się to inaczej, bo by się to inaczej no, zawaliło. A tutaj są pozostałości po trzęsieniu ziemi, które było we wrześniu, jeżeli dobrze pamiętam, dwa miesiące temu. No troszeczkę się, troszeczkę się tutaj ta wieża rozsypała. Dwa miesiące temu było trzęsienie ziemi, e, dosyć takie potężne i poważne w Maroku. Bardzo dużo osób zginęło. A i to właśnie była, to był jeden ze skutków tego trzęsienia. Idziemy zobaczyć? Okej.
Come to see Berber house.
Hello. Yes, okay.
Kitchen.
Okay.
Hello.
Hello.
Kitchen.
Gone here, gone.
Kitchen for make it bread. That is kitchen for bread.
A. Aha. Aha.
Kitchen for the bread. Hello. That is modern kitchen with gas.
A i tak sobie, tak sobie żyje.
Ah, modern kitchen with gas.
Aha. Czyli, czyli z tamtej już nie korzystają.
Yeah, because inside the Berber house I have two kitchen.
Aha.
One for bread and one modern.
Aha.
There the place for animals.
A, aha, czyli jedną kuchnię mają do pieczenia chleba.
Animals.
O.
And salon with the picture of Gladiator movie.
A.
Look.
Okej.
Look, salon.
Nie wiem, czy to jest naprawdę, czy oni tutaj naprawdę mieszkają, podejrzewam, że nie. No może i mieszkają, nie wiem, ale wydaje mi się, że nie.
And Berber carpet, make it by family.
What?
Yeah, yes. Because my family work in carpet. And that is for movie, for the gladiator.
Aha. A, a okej.
Yeah. Ah, this is carpet, make it family.
Mhm. A, bo takie zioła się suszą.
Jakieś zioła. Nie pytamy.
A jeszcze trzcina. Zioła i trzcina. No i tyle. A prąd mają, ponieważ tutaj nie ma w ogóle elektryczności. Znaczy, no teraz mają akurat z solarów. No i to myślę, że to im chyba wystarczy. Taki malutki solar. Powiem wam, że sam jestem ciekawy, no bo zaraz się zapytam w sumie naszego przewodnika samozwańczego, czy ta rodzina tutaj tak naprawdę zamieszkuje, czy to jest tylko takie, mm, no wiecie, pod turystów jakby zrobione. Chociaż nie wiem, czy on mi powie prawdę. No bo mówi, że pięć rodzin tutaj jakby mieszka, a się okazało, że berberskie rodziny mają dwie kuchnie. Jedną taką modern, nowoczesną, nazwijmy to normalną kuchnię, taką, którą my mamy, a drugą z piecem do wypiekania chleba. Nawet tego nie wiedziałem. No i tutaj kolejne skutki zniszczeń tego, tego trzęsienia, który był dwa miesiące temu. Niestety zamknięty, no bo teraz pewnie muszą to odrestaurować. Dwa miesiące temu. Okej, idziemy sobie dalej do góry. No to i tak powiem wam, że się troszeczkę zachowało tutaj. W sensie, że no nie ma większych zniszczeń jakby po tym trzęsieniu, które było. No tak, takie dosyć poważne i głośne. I symbole berberskie oznaczają, tylko że tutaj jest mężczyzna, a tutaj kobieta. Pełno tych, pełno tych gdzieś tam na domach, jak sobie mieszkają, są takie symbole. Tylko że ten po lewej oznacza mężczyznę, a po prawej kobietę.
Indiana Jones. Też znany.
Wszystkie nazwy filmów, które kręcili. No, chyba najbardziej taki znany to jest, mi się wydaje, Gladiator. A teraz jest w dwa tysiące dwudziestym trzecim kręcony e, druga część Gladiatora. No i w dwunastym jeszcze Grę o Tron tutaj kręcili. Asterix, Obelix, e, Indiana Jones.
Indiana Jones. Jezus, z Nazaretu to takie znane, nie?
Tak, no troszeczkę tych filmów kręcili.
Czuć, że się przypala, nie?
Mhm.
See?
Mhm.
Nie. O, sobie to narysował. Teraz sobie poprzypala, he.
See the black, it's tea, the yellow is saffron, the blue it's indigo.
A, okej.
And if you see some green here, yes, like green, we mix indigo and saffron, mix it, okay?
Okej. A.
And the color fits, okay? And in the past they use it for write a secret message, okay? They use skin, because no paper, they use skin, they write the message, send it to you if you take it, go fire, move it in fire, then you can see the message.
Mhm. A, okej.
Yeah.
That's for like password.
Yeah.
You see, now you can see it a little bit,
Yeah.
Yeah.
No.
but in skin you can see nothing.
Yeah.
A.
See, the skin, they take all this.
No i dotarliśmy na górę, na samą górę. Niestety teraz wejść nie można, no bo po trzęsieniu ziemi, tym, którym był no te, teraz, dwa miesiące temu, niestety się tutaj troszeczkę zawaliło. A, a tutaj znajdował się taki magazyn. Oczywiście kiedy to wszystko było zamieszkałe. Eee, no, z racji tego, że jest najwyżej, najciężej było go zdobyć. Mm, magazyn żywności, zapasów, złoto, e, dla zwierząt, jedzenia i tak dalej. No i w sumie tyle. A z góry taki się rozprzestrzenia widok.
Men vad är det för ruin?
Ale ładnie. No, jesteśmy w sumie na najwyższym punkcie. Petarda. Macie wszędzie, teraz z góry to widać, jak wszędzie są kazby, nie? Czyli widać, gdzie jest kazba, czyli na przykład tutaj ma cztery wieże. Tutaj naprzeciwko, o, ma cztery wieże, to wszystko to są kazby. A całość jakby Całość, całość tej wioski jest nazywana Ksarem. A tutaj wcześniej na początku filmu zastanawiałem się, e, czy tędy płynie rzeka. To tak, płynie tędy rzeka. A mało tego, ta rzeka jest słona, ponieważ płynie, e, zaczyna się w górach. No i tam przez jakieś tam minerały, nie wiem dokładnie przez jakie, no bo mówił nam przewodnik, że, że przez minerały jej jakby e, smak, mm, no, za, za, jak to powiedzieć? Zasala się. <laughs> Zasala się. Także to jest słona rzeka. Pierwszy raz w ogóle widzę, że, że jest słona rzeka. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. No jeszcze sobie na herbatkę tylko przyszliśmy. Bo wpadliśmy na genialny pomysł jaki?
Zrobienia sobie kolejnej wizytówki na drzwi i pan nam właśnie ją tworzy, malując w arabskim nasze imiona i nazwiska.
No. No, jest petarda. Także musimy poczekać sobie piętnaście minut. Zaraz, zaraz dostaniemy herbatkę.
Okej.
Okej, okej. No, chwila odpoczynku. W ogóle kto by pomyślał, że jest listopad i u nas właśnie spadł śnieg. Kurde, aż się nie chce stąd wracać. Zajebiście. Ani jednej chmury. Ja się stąd nigdzie nie wynoszę. Zostajemy tutaj, nie? Oj, kurde, zajebiście. Trzeba połapać witaminy D. Herbatka wypita. Czekamy jeszcze chwilkę, bo pan nam maluje obraz, żeby tam wyschło, wyschły farby i uciekamy w dalszą podróż. Dobra, mamy to samo Iwona, Marcin Modrzejewscy, to samo napisane po arabsku. O, zaraz sprawdzimy sobie. O, zajebiście. Czyli to znaczy to.
Just put this here, because this is the sum.
Jest ramka do... Yeah.
Don't touch this. In English.
To będzie ramka do powieszenia przed drzwi. Zajebiste. O, tutaj jeszcze e, nasz przewodnik chciał wam coś e, bardzo ważnego powiedzieć.
Poradza podróże trenera.
<laughs> It's okay.
Okay?
Okay.
Okay, goodbye.
<laughs> Goodbye.
Yeah, subscribe and change.
Yeah. Także co, kończymy tripa. Kończymy już pomału tripa pod Ait Ben Haddou. Czyli pamiętajcie, i Kazba, i e, Ksar. Jakby dwa w jednym. Także dzięki za oglądnięcie. A jeżeli podobał wam się odcinek, to oczywiście dajcie łapkę w górę.
Nie, nie dobra.
Nie dobra wódka.
Mi whisky berbie dobra.
Dobra.
Tak.
Tak, dobra wódka, dobra. <laughs> Oczywiście.
You like it my shop here?
<laughs>
Just look one minute.
No, thank you.
E, Także dajcie łapkę w
Thank you.
No?
górę, zostawcie suba.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję,
Dziękuję.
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 Dziękuję, dziękuję.